Koniec koalicji, tak? Dla nas jest to sytuacja absolutnie czerwonej linii przekroczenia. Nie będziemy mieli rządu. No.
Dzień dobry, moi kochani, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was na naszym politycznym kanale. Kiedy myślisz, że w tym rządzie nie może już być bardziej żenująco, zawsze pojawia się kolejna scena tego politycznego kabaretu. Po wczorajszej bombie, jaką odpalił Szymon Hołownia, podając konkretną datę możliwego końca koalicji, dziś mamy kolejną odsłonę dramatu. Z kuluarów Kancelarii Prezesa Rady Ministrów wyciekły informacje, które mogą wstrząsnąć opinią publiczną. Donald Tusk, ten sam, który na konferencjach prasowych udaje opanowanego stratega, miał wpaść w prawdziwy szał. Nie przesadzam. Wściekłość premiera była tak ogromna, że jak mówią ludzie z jego otoczenia, rzucał przedmiotami po gabinecie, przeklinał i złorzeczył Hołowni jak nigdy wcześniej. Takich scen nie było nawet w najostrzejszych momentach politycznych kryzysów. Według źródeł z samego serca kancelarii Tusk miał dosłownie oszaleć po tym, jak dotarły do niego doniesienia o kolejnych ruchach Hołowni. Marszałek nie tylko grozi upadkiem rządu, ale, co gorsza dla premiera, negocjuje swoją przyszłość poza Polską, a to dla Tuska policzek nie do zniesienia. Plotki mówią jasno, Tusk nienawidzi Hołowni, nie tylko politycznie. To osobista wrogość. Premier czuje się zdradzony, ośmieszony i upokorzony przez człowieka, którego jeszcze niedawno uważał za partnera. A teraz Hołownia nie tylko podcina mu gałąź, na której siedzi, ale próbuje budować własną pozycję międzynarodową. I to w Organizacji Narodów Zjednoczonych. To był moment, w którym Tusk miał stracić panowanie nad sobą. W furii miał krzyczeć, że zniszczy tego klauna, zatopi go i zrobi wszystko, by nikt za granicą nawet nie spojrzał w jego stronę. Źródła mówią wprost, premier planuje blokować nominację Hołowni w Organizacji Narodów Zjednoczonych. Ma wykorzystać swoje zagraniczne kontakty, wpływy i sieć znajomości w Brukseli, by zamknąć Hołowni drzwi do międzynarodowej kariery. Plan jest prosty, ale brutalny. Tusk chce, by Hołownia nie tylko przegrał w Polsce, ale żeby wyszedł na błazna również na arenie międzynarodowej. Chce, żeby nikt nie traktował go poważnie. Żeby w Brukseli i Nowym Jorku mówiono o nim jak o politycznym karle, który próbował wspiąć się za wysoko. To ma być zemsta za zdradę, którą premier traktuje wyjątkowo osobiście. Nie ma się co dziwić. Tusk ma dziś więcej powodów do złości niż kiedykolwiek wcześniej. Wszedł w koalicję z tymi, których sam prywatnie nazywał płotkami, z Trzecią Drogą i Lewicą, tylko po to, by odebrać władzę Prawu i Sprawiedliwości. Poświęcił dumę, zaparł się samego siebie, połknął własne słowa, wszystko po to, żeby wrócić do gabinetu premiera. A teraz ten misterny plan wali się jak domek z kart. Koalicja się sypie.
Polska 2050 dogorywa. Posłowie uciekają, lewica knuje za plecami. W Platformie rośnie bunt, słupki poparcia pikują. A nad całą tą polityczną ruiną stoi Hołownia z uśmiechem i zegarkiem w ręku, odliczając dni do 19 listopada. Nic dziwnego, że wściekłość Tuska nie zna granic. Mówią, że w ostatnich dniach niemal nie sypia. Spotkania w kancelarii odbywają się jedno po drugim, a premier chodzi po gabinecie jak tykająca bomba. Nie daruję mu, miał powtarzać do swoich najbliższych współpracowników. Zniszczę go, miał powiedzieć wprost. Według przecieków Tusk planuje także serię ciosów medialnych. Jego ludzie w mediach już mieli dostać sygnał rozjechać Hołownię. Ma pojawić się lawina przecieków, oskarżeń, krytycznych publikacji. Wszystko po to, żeby marszałek wyszedł na niekompetentnego, zdradzieckiego i niepoważnego polityka. Żeby zniszczyć jego reputację, zanim jeszcze złoży rezygnację. To pokazuje jedno. W tej wojnie nie chodzi już o różnice programowe. To nie jest spór o wicepremiera czy stanowisko wicemarszałka. To osobista vendetta. Tusk traktuje Hołownię jak zdrajcę, jak wroga, jak przeszkodę, którą trzeba zniszczyć. A tymczasem w sejmowych kuluarach coraz głośniej mówi się o czymś jeszcze. O tym, że Tusk wie, iż jego czas się kończy, że zbliża się koniec, że to, co zbudował przez miesiące negocjacji, układów i targów, może runąć w ciągu jednej nocy. Gdyby Polska 2050 rzeczywiście wyszła z koalicji, rząd straciłby większość i wtedy nie będzie już silnej władzy demokratycznej. Wróci Prawo i Sprawiedliwość. To właśnie ta perspektywa doprowadza premiera do szaleństwa, bo dla niego utrata władzy to nie tylko koniec kariery, to upokorzenie, to kompromitacja, to przyznanie się do porażki. I dlatego dziś Tusk jest jak ranny zwierz. Wściekły, nieprzewidywalny, gotowy ugryźć każdego, kto stanie mu na drodze, nawet jeśli oznacza to zniszczenie własnej koalicji, nawet jeśli oznacza to kompromitację Polski na arenie międzynarodowej. Nawet jeśli oznacza to otwarcie drzwi do powrotu Jarosława Kaczyńskiego do władzy. Paradoks jest taki, że Tusk, próbując zemścić się na Hołowni, sam przyspiesza swój upadek, bo im bardziej wścieka się i im brutalniej atakuje, tym szybciej tracą do niego zaufanie jego własni ludzie. A ci, którzy jeszcze niedawno bili mu brawo, dziś rozglądają się za nowym liderem. Tak wygląda finał koalicji, która miała być nowym otwarciem. Miała być początkiem stabilnych rządów, a kończy się jak tania telenowela, krzyki, zdrady, furia i osobista nienawiść. W tej historii nie ma już partnerów, są tylko wrogowie. I choć Tusk wciąż próbuje sprawiać wrażenie, że wszystko ma pod kontrolą, coraz więcej wskazuje na to, że jego polityczna kariera dobiega końca. 19 listopada może być dla niego tym, czym dla Napoleona był Waterloo, dniem, w którym wszystko się skończy.
A wtedy będzie musiał spojrzeć w lustro i przyznać: zniszczył samego siebie, nie PiS, nie Hołownia, on sam. Własnym ego, własną pychą i własną obsesją na punkcie władzy. W korytarzach sejmowych aż huczy od plotek o tym, że premier planuje również cichy sabotaż wszelkich inicjatyw Hołowni w Sejmie. Podobno jego ludzie dostali jasne instrukcje blokować każdy projekt, każdą ustawę, każdą poprawkę z pieczątką Polska 2050. Nieważne, czy dotyczy klimatu, edukacji, czy polityki społecznej, wszystko ma leżeć w zamrażarce. Celem nie jest merytoryczna debata. Celem jest ośmieszenie marszałka, pokazanie, że bez Tuska jest nikim. Słychać też, że Tusk ma zamiar uderzyć tam, gdzie Hołownia najmniej się spodziewa, w jego wizerunek nowoczesnego polityka i człowieka dialogu. Do mediów mają trafiać przecieki o jego rzekomych ambicjach, konfliktach z własnymi posłami i wewnętrznych zdradach w ugrupowaniu. Ludzie z kancelarii mówią, że w przygotowaniu są papiery, które mają pokazać Hołownię jako człowieka chciwego, cynicznego i niezdolnego do współpracy. To polityczna zemsta w najczystszej postaci, zaplanowana i prowadzona z zimną krwią. Coraz więcej osób z otoczenia premiera przyznaje nieoficjalnie, że to, co dzieje się teraz w koalicji, nie ma już nic wspólnego z rządzeniem krajem. Wszystko podporządkowane jest jednej obsesji – utrzymaniu władzy za wszelką cenę. Polska, jej problemy, jej obywatele zeszli na dalszy plan. Liczy się tylko to, czy Tusk zdoła zniszczyć Hołownię, zanim ten ostatecznie pociągnie rząd na dno. I w tym brutalnym starciu nie ma już żadnych reguł. Jednak wielu komentatorów ostrzega, że taka strategia może się na Tusku zemścić, bo społeczeństwo coraz lepiej widzi, co się dzieje. Widzi wściekłość, personalne porachunki i pogardę dla zwykłych ludzi. Widzi, że premier zamiast rozwiązywać kryzysy urządza polityczne polowanie na jednego człowieka. I może się okazać, że to właśnie ta nienawiść, większa niż jakikolwiek kryzys gospodarczy, stanie się gwoździem do trumny jego władzy. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.